Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Five Nights at Freddy's Security Breach. Jest to już 12 odcinek z tej serii, a więc nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. A teraz zapraszam was do oglądania. W poprzednim odcinku stoczyliśmy wielką bitwę z DJ Music Manem. No i teraz możemy naprawić głowę, znaczy już w tamtym odcinku naprawiliśmy tą głowę Staffbota, a teraz możemy wyruszyć tam do Roxy Raceway. Jaka jest misja? Zainstaluj głowę do tego go-karta, co nie, to jest taki instruktor jazdy. No i będzie nas instruował chyba, z tego co wiem. No więc teraz uda mi się tam dostać. Tylko trzeba uważać na te staffboty. To jest jedyne zagrożenie na tym poziomie. Takie o jako. Tutaj gdzieś schody są. Tak, tutaj są schody. Tutaj nie wiem, czy Chica jest. Jak mi teraz Staffbot wyleciał na pysk, no to nie byłbym za bardzo szczęśliwy z wiadomych powodów. Bo by wezwał albo Montiego, albo Chikę. No to jakieś jaja są. Och, zdążyłem dojść do windy. <laughs> Ale pogoń była, co nie?
Entertainment welcomes you to the greatest pizzeria in the world. Freddy Fazbear.
W ogóle jest to już drugi odcinek w tym roku szkolnym. Jutro też będzie. A w ogóle jutro mnie nie będzie w domu, to więc będę musiał dzisiaj nagrać odcinek na jutro. Siema, nie, z tobą się nie witam. Z Freddy mi się witałem.
Boże, jak ona wyje. Nie wiem, czy słychać u was, ale ona płacze normalnie. Co jest? Dobra, idziemy do Roxy Raceway, tam gdzieś coś... A, tutaj się znajduje. A ja chciałem to naokoło obejść. Bym drugie tyle roboty narobił. Znajdujemy się w Roxy Raceway. No i idziemy tam do tego staffbota. Zainstalować mu łepetynę. <laughs> Tylko naładuję Fryderyka. Tylko że... A, dobra, nieważne już. Myśl mi uciekła. 5:30. Zapowiada się ciekawie. 5:30. Czyli za pół godziny możemy... Czy to już się dzieje? Czy dzisiaj zrobimy zakończenie? Kto wie? Ale ponuro się zrobiło w grze. Zapiszę i lecimy instalować głowę. Ok. Na wszelki wypadek zawołam Freddy'ego. No i instalujemy tą głowę staffbota. Tego instruktora, to jest tak, instruktor. <laughs> Szkoda, że twórcy nie dodali, że można jeździć. Sam bym chciał tutaj podriftować <laughs> na tym torze. Roxy jaka zła w ogóle, co jest? Gregory, Gregory, coś ty zrobił. O Boże, ale to musiało zaboleć. Nie lubię Grzesia. O Boże, nie mogę na to patrzeć. Grzegorzu, jesteś znienawidzoną postacią, bo niszczysz roboty. Dlaczego niszczysz animatroniki? Ja tego nie rozumiem. Ale cóż. Nie ma tu zapisu. A, tu jest zapis. Bo pewnie się zaraz obudzi. Pewnie zaraz się obudzi i będzie żądała zemsty.
A ile mam baterii? 100%. Co jest? Boże.
Where are you?
Nie wiem. I idź mi stąd. Dzień dobry. Dzień dobry. Ale pysk.
I know you're there. You can't outrun me.
Nie, nie. Zostaw mnie, Boże. Chowaj się. To się dzieje, Grzegorzu, kiedy niszczysz animatroniki.
I can still hear you.
To dla ciebie kara.
Why are you hiding?
Uciekam stąd, Boże. Co tu się dzieje? To nie było fajne. Ale przynajmniej mamy zapis. Dobra, jeszcze raz to robimy. Dawaj, jak byk. Jestem płachtą na byki.
I heard that.
Otworzysz mi to? Dzięki. Schowam się tutaj. Albo nie. Nie wiem. Gdzie mam iść?
Where are you?
<laughs> Jak to przerażające, jak biegnie.
No one will miss
O Boże.
I can hear you.
<laughs> Przepraszam, że się nie odzywam, ale próbuję się skupić.
Why are you hiding from me?
Jak u nic. Jumpscare'a. Kamera mi się w ogóle nie ładuje. Ona gdzieś tam chodzi, więc...
My hair is ruined.
I! Zostaw mnie.
Who's there?
Nie wiem. No to nie ja na pewno. Dziękuję za otwarcie tych drzwi dziwnych.
Where are you?
Chowaj się, chowaj się. To jest kamera? Chyba jest, bo tam widziałem, tak. Jest
You can't hide forever.
kamera.
W ogóle dlaczego to się wszystko pali? Co to jest? Za dziwne miejsce. Nie widzę się na kamerze. Chyba w którymś kontenerze. Okej. Niech przejdzie i wychodzimy. O, chyba mikrofonem ruszyłem.
A loser.
Pomocy. Pomocy. Chowaj. <laughs> Ale straszna jest teraz.
I can still hear you.
<laughs>
I am still beautiful.
Bardzo piękna.
I know you're there.
Tak. Gdzie jest wyjście?
Everybody still loves me, right?
No i ja nie mam szans wyjść stąd, no. Dobra, poczekajmy jeszcze. Chyba
I'm not a loser.
teraz. O, udało się. Chyba do wentylacji się nie dostanie. To całe szczęście.
Hear you.
A ja o tym doskonale wiem. Ale już do mnie nie przyjdziesz. Jestem w miarę bezpieczny tutaj.
I am still beautiful.
Co to jest za miejsce? What? Tutaj wcześniej nigdy nie byłem. O, prezent. Monty Ballon. Jaki talerz. O, jeszcze wiadomość. A mamy dwie wiadomości. Ale to nie Pertichosto czytaliśmy, tylko dlatego się wyświetla, bo nie tam w poprzednim odcinku tak mordowali. Ale dobra, czytam, nie tracimy czasu. Po prostu obejrzyjcie ten poprzedni odcinek, to się dowiecie, o co chodzi. <laughs> Polecam. Spust zasilania, aktualizacja konstrukcyjna. Ciągle dostajemy ten brązy, więc miałem dość i przeprowadziłem małe śledztwo. Wygląda na to, że coś pobiera ogromną ilość energii z miejsca pracy. Namierzyliśmy kabel wysokiego napięcia, który znika bezpośrednio w fundamencie. Na pewno coś jest pod nami. Zagłębimy się z powrotem w fundament i dowiemy się, co to jest.
Pewnie William Afton, tak? Tak strzelam. I pewnie strzeliłem poprawnie. Jaki słodki pluszak Foxy'ego. I coś tu jeszcze mamy. Nie wydaje mi się. O, ładowarka. Chyba tutaj już nic nie ma specjalnie. Schody na górę, a nie. Nie prowadzą na górę, <laughs> bo są zabarykadowane. Czy Freddy tu przyjdzie? O, przeszedł Freddy, siema. Gdzie my mamy iść teraz w ogóle? Misję. Aha. Musimy zabarykadować Freddy'ego. Włożyć mu oczy Roxy. <laughs> To jest totalna głupota. Po co? Czy one będą jakieś lepsze, czy więcej rzeczy zobaczymy? Jak czytałem tam na tych plakatach, to chyba na to wychodzi, że tak. Będziemy mogli dostrzec i rzeczy, których ludzie nie widzą. Może Aftona. <laughs> Nie no, Aftona to wszyscy widzą. Ładujemy, ładujemy. No i idziemy tam na scenę, bo tam jest zjazd. Tam, no... To Parts and Service. O, już tutaj przyszła. Biedna Roxy. Freddy, nic nie powiesz? Szkoda.
Why are you hiding from me?
Freddy, mam dla ciebie sposób. Jeżeli ktoś niszczy ci twoich przyjaciół, to czy nie możesz uruchomić protokołu zgniatacza o tego, co tutaj widzicie? On, żeby tak Grześka tam tak zgnieść, zrobić taką papkę za karę. To by się mu przydało chyba. Za to, co on zrobił animatronikom. Dobra, jedziemy upgrade'ować Fryderyka. Fryderyka. Po co jak tak mówię? Freddy.
Welcome to Parts and Service. Preparing for upgrade procedure.
Okej, wiem.
You may now enter the protective cylinder. Let's begin by removing Freddy's face.
<laughs> Jaka morda.
Press Freddy's nose to remove skull housing.
To będzie takie pi.
Carefully detach the ocular connectors.
A, nie było. Jestem zawiedziony. To. O, to przecież dobrze naciskałem, no. Może za szybko, no. My bad, my bad. To. Okej. To, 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 to i to, no tak. Okej, oczy zabieramy.
Great! Plug the replacement eyes into the open eye sockets.
<laughs> Ale fajna elektryka. Tutaj mam nacisnąć, okej.
Well done. Reattach the ocular connector wires.
Okej. Ten, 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 ten i ten. Jak dobrze zapamiętam, tak.
It is time to close the faceplate.
Dobrze. Gdzie? Tutaj?
Commence testing phase.
Okej. Trochę stresujące to jest. <laughs> Niebieski, niebieski, zielony, niebieski, zielony, żółty, niebieski, zielony, żółty, żółty. W ogóle jak Freddy się patrzy. Niepokojąco. Tak, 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 tak. Okej, to łatwe. I to wszystko chyba, tak? Tak. <laughs> Całe szczęście. Myślałem, że jumpscare'a bym dostał. Ale obyło się no tylko z jednym.
How are your new eyes?
Nie, nie, nie słuchaj się.
Really?
Freddy Gregory'ego.
I didn't know Roxy could see through walls.
Gregory to morderca animatroników.
Well, yeah. There was an accident in the raceway.
Nawet zgnieć go tam. Zgnieć go.
Well, nothing seems to stop her.
<laughs> Ech. Grzesiu, nie kłam chociaż. Co? Co? Gdzie? Szybko. Musimy uciec z pizzerii.
Stresuję się teraz, żebym tego nie stracił. Nie mam zapisu teraz, bo nie mogę zapisać. Co jest? Dlaczego tak ciemno? I tak powinno od samego początku być.
Wow, carbonated pepperoni with a hint of cheese. Now that's what I call pizza.
Czy jest jakaś modyfikacja, żeby tak ciemno było cały czas? Przez całą rozgrywkę? Podoba mi się taka ciemność. Nie wiem jak wam, ale to daje akurat teraz idealny klimat do FNAFa Security Breach. <laughs> Jak teraz się patrzy na mnie. Ty Grzesiu niedobry. <laughs> Coś ty zrobił z moimi kumplami, koleżankami. Co jest? Kto to biegł? To Freddy tak biegł? Teraz chyba tutaj szybko się trzeba dostać. Tutaj się trzeba szybko dostać, bo mamy 9 minut do otwarcia, a nie chcę, żeby mnie Wani tutaj znokautowała. Freddy, pomóż mi. Nie mogę naładować Freddy'ego teraz. <laughs> Dlaczego? Pomocy. Ja nie wiem, gdzie idę. I pewnie źle idę. Tutaj? Chyba tutaj. Tak, tutaj. Teraz na górę. I zjedziemy do atrium. Tędy będzie lepiej, bo nie chcę się narażać zbytnio na ataki animatroników i staw botów. Bo i nie mogę zapisać, sami widzicie. Error. Bo dobra. Teraz. No jak? No jak? No i z dupy się. No co jest? Jakie kombo? Ale nikt mnie nie goni, chociaż przynajmniej.
Hey, little man. Do you know what time it is?
Vanessa?
The doors are open. Why are you still here? You plan on moving in or you just want a job?
Gdzie Munro?
Maybe join the internship program. You would make a great security guard.
Tak, no.
Gregory, I think you deserve a reward.
Nie wierzę ci, Vanessa.
Go check the main stage.
Nie przyjdę po tą niespodziankę. Ja stąd uciekam. Ja stąd uciekam. Nie ma mowy. No jeżeli widzowie będziecie chcieli jakieś teorie z FNAFa Security Breach, no to piszcie, to może nagramy odcinek, co tam się znajduje.
For your safety, please stay clear of the doors.
Dobra, teraz uciekamy stąd. <laughs> Wypadł. Wypadł mi.
Freddy, it's open, let's go!
No, I cannot exit this facility.
W końcu.
Of course you can! Come on, we can hide you somewhere.
Without a recharge station, my systems would shut down within an hour.
No.
It is a safety precaution. It is my design. This is where I must stay. Do not return.
Szkoda.
It will never be safe. I will miss you.
Freddy, if I leave now, nothing will change, will it?
<laughs>
There will be more disappearances.
Yes, I am afraid that is correct. Gregory, you have a choice to make.
O Boże, ile tych, co ja mam wybrać.
The door is open, and you can go. Or you can continue to investigate the secrets of the Pizzaplex. I feel there is something else going on besides Vanny.
Może zostańmy na razie.
You are staying?
Ja zapiszę grę
I am glad. Here, I found this party pass.
i przejdziemy to.
There are areas we have not investigated.
I to by... Dokończymy ten odcinek, no.
Lead the way, superstar.
Dokończymy ten odcinek, zaraz się tutaj ewakuujemy. Tylko zapiszę tam grę. Bo będziemy robić parę zakończeń, zapewne. No i właśnie tutaj się znajduje działający save point. Tutaj możecie zapisywać misję po ukończeniu gry. To znaczy, no, żeby pozwiedzać sobie po szóstej, bo to jest, już się dzieje po szóstej. Czyli niedługo będą przychodzić goście do Fazbear Entertainment.
Did you know that bears like pizza sauce more than honey? It's true. Before their extinction, bears were known to attack.
Niam, niam. Dobra. Mamy zapis. To możemy się zmywać. Idziesz ze mną?
Gregory, you have a choice to make.
Wiem.
The door is open, and you can go.
Wychodzę. Wychodzę. O, jaka animacja się odpaliła. Taka. No. Komiksowa. Później.
Grzesiu został bezdomnym. Missing children. Children. No. 9 dzieciaków zaginęło. O, Wani przyszła. No i ciach go nożem. Za to, co zrobił. Nie no, żartuję. O, gwiazdkę zdobyliśmy. I teraz sobie wyobraźcie, że przychodzą goście do lokalu, a tam takie zepsute roboty przez Grzesia chodzą. Dzieciaki w panice, rodzice uciekają w ogóle. Ja mogę sobie to wyobrazić. No to by komicznie wyglądało. Nie wiem, czy jest sens pokazywać napisy. Nie wiem, czy po napisach będzie jakiś easter egg, ale no zobaczymy, więc ja pominę te napisy. Widzimy się tam przy końcu. Taka muzyka fajna. No budzik. <laughs> Czyli nic tam się nie znajduje na końcu napisów. A może jednak coś się wyświetli. Nic się nie wyświetliło, więc to by było na tyle w tym odcinku. Ta seria będzie no dalej zmierzała. Chyba 18 odcinków, jak dobrze policzyłem, będzie. No i trzymajcie się, do następnego. No i cześć. No i nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami. A więc do zobaczyska, trzymajcie się i cześć.